Końca?
Trwają przygotowania.
Jak to? Aha, myślałem, <laughs> że...
Ja nie mam butów i się dzisiaj będę męczyć. Mogłam kroksy wziąć. Znaczy mam te buty, o te buty do wody, ale
No.
To się pobawimy tą piłeczką?
nie lubię w nich chodzić tak ogólnie.
Pobawimy się, o właśnie, piłą jeszcze się pobawimy.
Mam piłeczkę w ogóle jedną w torbie u siebie.
Ale najlepiej to się wczoraj bawiliśmy, pamiętasz tym? Materacem.
Nie no. Prawda.
O, to ja sobie wezmę twoje klapki teraz.
To weź, no. Co?
Łódka.
Taki malutki płynie, no.
<laughs> Taty dla mnie do mamy.
Uuu, silniutka.
A co? A to w czym ty szłaś? Aha, dobra. Słońce trochę nam zaszło, chociaż powiem wam szczerze, że wcale nie narzekam z tego powodu. Bo faktycznie to i tak jest gorąco. <laughs> Dobra, idę sobie tu zaraz wejdę może na ten cypelek.
Jezus, jak daleko jest.
Jożusia. O, widzisz? Będziesz tak pływał. Dobra, na pewno. Czemu siedzisz obok kocyka, a nie na kocyku?
Bo serio, bo kamyki są ciepłe. A jak się będzie mokry kocyk, to nie będę potem chciała na niego wejść.
Nie. Dlaczego?
Bo będzie mokry.
A ty jesteś wariatka mała.
<laughs>
Od tego jest ten kocyk, Laryna.
A! Co zrobię?
Ja to zaraz, słuchajcie, wbijam się na materac i płynę sobie w dal. O właśnie, na takim materacu też dobrze jest mieć normalne klapki, bo się nogi ostatecznie opalają. Ale nie, trzeba będzie sobie jakoś poradzić. No gdzie ten ojciec? Popłynął sobie. No i są przy bojkach.
Co tam, Władziulo? Łowisz coś? Szkiełko. To jest szkiełko.
I teraz największy tam kamień. Jednym.
No, tylko z tym rzucaniem to ostrożnie, dobrze?
A ostrożnie tutaj było.
Nasze kolorowe obozowisko, proszę Państwa, tak wygląda. No i widok na góry oczywiście. O, też się napiję chętnie. Klara to jest agentka. Ona sobie sama zapakowała plecak. Stwierdziła, co jest ważne, to zabiera. Nie mogłam znaleźć ręcznika jednego. Okazało się, że ona już go ma schowany w plecaku. Płyną oni czy nie płyną, Wadziula? <laughs>
Dzień dobry, witaj, hej, dzień dobry.
Cześć!
Jestem Wojtek.
Rozmawialiśmy wczoraj.
Wczoraj rozmawialiśmy?
Przedwczoraj.
Przedwczoraj, tak. Zachęcamy dalej na rejsiki, wpadajcie do nas.
Na razie dziękujemy.
To naprawdę super rzeczy. Dobrze, miłego dnia.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Dobra, płyną moi drodzy.
No mój płyny. No mój nie twój.
Chodźcie, chodźcie.
To na mnie, a nie.
Co? Co?
Ale co dobre.
A, przepraszam. Dzięki. Potrzymaj, albo odkręć. Dziękuję ci bardzo. Córko wspaniała.
Ale dobrze. Naprawdę.
I jak?
Weź, nie zbliżaj, bo ten pokancerowany ryj będzie mi widać. Jak ja to wczoraj odwaliłem, to ciężko uwierzyć.
Życie.
Ale zeszło mi coś, czy nie? Nie bardzo.
Trochę. Dobra, ja stąd wyłażę. Zlałaś się kolorystycznie ze swoim kocykiem. Jest taki sam jak te paski, to jest taki sam kolor jak te paski na kocyku.
Nic.
A co, ona już nie włazi do wody? Już wymiękło biedactwo?
Ja właśnie chyba sobie pójdę schłodzę, wiesz? Przynajmniej tyle, żeby się zamoczyć trochę.
No, dobrze.
Także biorę, o, właściwie to sobie mogę wziąć koło albo materac. I sobie poleżeć i pochillować.
I co ci państwo? Pytali, czy się zdecydowaliśmy?
Nie, oni nie kojarzyli, że rozmawiali z nami już chyba.
Aha.
Dobrze, moi drodzy. To tu robimy stop. Na chwilę, oczywiście.
Na chwilę.
Wyłączę na chwilę.